Z tej strony Jarasznikos i skoro już tyle w poprzednim odcinku nagadałem wam o Wolsungu, jaki ten system jest ach, och, super, hiper, o, o, cud, miód i orzeszki, to żeby nie wyjść na gołosłownego gołodupca, dzisiaj opowiem wam o tym trochę więcej. A uznałem, że najłatwiej będzie zacząć obudowywać ten, ten ogół, który przedstawiłem wam wcześniej, od ras. I na wstępie, żebyście lepiej zrozumieli, w jakim stopniu wybór rasy wpływa na postać tego, jak ona się zachowuje, jaka jest. Wolsung to świat składający się z wielu różnych państw, w których większość w mniejszym bądź większym stopniu odnosi się do naszej historii i do państw z naszego świata, z reguły historycznych. Dlatego też cechy państwowe, przyzwyczajenia, upodobania, wychowanie są ponad rasą. Czytaj, elf, yy, dwa elfy z dwóch różnych, niezbyt przyjacielsko do siebie nastawionych państw będą dogadywali się dużo gorzej niż elf i człowiek, czy nawet elf i krasnolud z jednego państwa. Koniec wstępu, jedziemy. Każda z ras posiada swoje zdolności rasowe, jest ich cztery. Jedną wybieramy na początku, dostęp do pozostałych będziemy mieli wraz z rozwojem postaci, wykonując odpowiednie osiągnięcia. No a żeby nie było tak kolorowo i tęczowo, to każda z ras posiada jeszcze jedną słabość, której nie da się ominąć, nie da się jej wyleczyć, nie da się jej zwalczyć. Ona po prostu jest i tego nie przeskoczymy. Nie od elfów. Elfy są dość elfie. Wiele cech typowo znanych z fantasy. Wyniosłe, arystokratyczne i masa tym podobnego bullshitu. Żyją około dwustu, nawet około dwustu lat, właściwie nie umierają, tylko zapadają w sen, z którego już się nie budzą. To dwieście lat to bardzo dużo jak na realia Wolsunga. Nie wszyscy, większość ras żyje dużo krócej. Mają błękitną krew, dosłownie. Niebieska posoka kapie im z żył. Dysponują sporymi majątkami, mają tytuły szlacheckie. Niemniej te tytuły już coraz mniej znaczą, ponieważ świat się zmienia i wadą elfów jest to, że nie nadążają za tymi zmianami, są bardzo przestarzali, są tacy konserwatyści, nie zauważają tego, że świat powoli im ucieka. W skrócie elf takie połącz, tutaj w Wolsungu elf jest połączeniem elfa z Władcy Pierścienia, tam Thranduil i tym podobne klimaty z takim dziewiętnastowiecznym arystokratą, z, z jednej strony niby noblesse oblige, ale z drugiej dekadencja, lenistwo, leserstwo i obiboctwo. Zaś jeśli chodzi o zdolności elfów, to w pierwszym kroku są to marzenia i koszmary, które pozwalają elfowi czytać przebłyski snu osób, w których oddech się wsłuchuje. Ta pierdoła wbrew pozorom jest bronią obosieczną. Spróbuj się wytłumaczyć, elfi lordzie, czemu zakradłeś się do sypialni swojego grubego, wielkiego, owłosionego służącego.
No, druga rzecz to elfia gracja. Jak sama nazwa wskazuje, może dać bonus do wysportowania ekspresji. Nuda. Taniec z ostrzem dający bonus do walki ulubioną bronią. Koniecznie białą, czarne, czerwone i różowe nie wchodzą w grę. Dobrze wiem, że chcieliście uzbroić swojego elfa w wielkie różowe dildo. No i ostatnia zdolność to hipnotyczny wzrok dający bonus, yy, dający niższy przerzut w rzutach z charyzmy. To bardzo dużo, zwłaszcza jeśli chce się grać uwodzicielem, szachrajem, mataczem, społeczniakiem. Też jeśli chodzi o wadę, to jest to wrażliwość na żelazo, taka typowa alergia, jeśli w przypadku kontaktu bądź bliskiej obecności dużej ilości żelaznych, ktoś tam żelaznych, nie stalowych, nie mylić, przedmiotów. Nie mówiąc już o tym, że kiedy elf dostanie żelazną bronią, to jest z nim naprawdę, naprawdę źle. Dobra, koniec o elfach. Gnomy. Ja więc w bawełnę. Gnomy to nordyccy Żydzi czczący Odyna, który tutaj zwie się Unii. Ja wiem, że brzmi to dziwnie, ale tak naprawdę jest. No sami posłuchajcie. Tworzą specyficzną, mają specyficzną kulturę, tworzą specyficzne społeczeństwa, które nie asymilują się z pozostałymi. Mają specyficzną religię, którą wyznają praktycznie tylko golemy. W tej religii, takimi przewodzą tej religii godi tacy kapłani, mędrcy, którzy podejmują nie tylko kluczowe decyzje co do spraw świeckich, ale również co do spraw religijnych prowadzą rytuały, obrzędy i tak dalej, i tak dalej. No, podobieństwo nazywa się same, zwłaszcza jeszcze, że badają numerologię, która trochę zalatuje wątkami kabalistycznymi, ponieważ dzięki tym badaniom są w stanie sprawniej tworzyć golemy. Ale o tym jeszcze jeśli powiemy o zdolnościach, bo zdolności są całkiem ciekawe. Otóż pierwsza rzecz to gnomi mędrzec, który sprawia, że po prostu jest bonus do umiejętności stricte umysłowych. Druga rzecz, alegorie i przypowieści, które pozwalają ci podczas konfrontacji społecznej wytrwać dłużej, tak jakby masz więcej takich stopni zdrowia, stopni wytrzymałości. I dzięki temu, zaraz, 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 znasz bajania i legendy i dzięki temu lepiej przegadujesz innych. Hmm. Otóż, drogi panie, wszystko wskazuje na to, że materiały, które pan sprzedał, pochodziły z nielegalnych źródeł i wiedział pan o tym. Co ma pan na swoją obronę? Gdy byłem mały, mój dziad opowiadał historię o zacnym śledczym, który nie zawracał dupy uczciwym handlarzom i dzięki temu był szczęśliwym człowiekiem. Pozwól, że ją teraz przytoczę. W sumie mnie to przekonało. Co do dwóch kolejnych, to są to sekretne runy, które pozwalają im dużo szybciej i prościej tworzyć golemy, tak jak mówiłem, oraz numerologia, która pozwala im układać w odpowiedni sposób karty w talii. Karty są związane z mechaniką. Na chwilę bieżącą wystarczy, że powiem wam, że to naprawdę cool, naprawdę bardzo przydatna rzecz z tymi kartami. Yy, zaś jeśli chodzi o słabości, to prócz niskiego wzrostu, który sprawia, że idealnie nadają się jako podstawka pod piwo, jest to nieufność, która sprawia, że trochę trudniej im w W przypadku takich skandalicznych sytuacji łatwiej im stracić reputację. Krasnoludy! Naprawdę? Nie wiesz, czym są krasnoludy? Silni, szerocy, baryłkowaci, z brodami, o sztywnym poczuciu humoru, a raczej jego braku. I takim logicznym patrzeniu na świat. No taki typowy standard, wstaw dowolnego krasnoluda z dowolnego fantasy i dorzuć elementów cyberpunka, bo tutejsze krasnoludy mają dużo łatwiej, jeśli chodzi o wszczepy i mechaniczne protezy, czy yy, cyberpunkowe, znaczy steampunkowe protezy penisów. No, działa. Jeśli chodzi o ich zdolności. Mrok pod górami, pozwalający im widzieć w ciemności, bardzo przydatne, żadna inna rasa nie potrafi widzieć w ciemnościach. Natchniony mechanik, który daje bonus przy korzystaniu z maszyn. Gadżeciarz, który pozwala zmienić dowolny przedmiot w gadżet. Na przykład ta podkładka na myszkę może być gadżetem plus trzy do rzucania. No i jeśli ostatnia to zimna logika, która sprawia, że mają bonus do testów odwagi i zastraszania, ale w tym momencie, kiedy używają tej cechy, nie mogą korzystać z empatii i ekspresji. Zaś jeśli chodzi o wadę, to oczywiście jest to yy, wrażliwość na światło słoneczne oraz posiadanie kobiet z brodami. Żartuję. W Wolsungu nie ma kobiet z brodami. Krasnoludki nie mają kobiet. Krasnoludki to zwykłe krasnoludzkie kobiety o podobnych parametrach, takie niższe, szersze człowieki. Ludziowe samice. Czemu w innych yy, fantasy dziełach nie przedstawiają krasnoludzkich kobiet? Nie wiem. To też plus dla Wolsunga. Są krasnoludzkie kobiety. Ludzie. Ludzie to ludzie. Wszędzie ich pełno, do wszystkiego się garną, wszystko by chcieli robić. Nie są po prostu zwykłymi przeciętniakami, jak często się to zdarza w fantasy. Jest to taka bardzo różnorodna rasa, wszechstronna. Nie ma się co za bardziej opisywać. Po prostu ludzie, no. Ludziowe ludzie, kurde. Nie wiesz, czym są ludzie? Zalety. Jeden. Ostatkiem sił. Pozwala zignorować zagrożenie wynikające z, z obrażeń naturalnych, na przykład kiedy wicher czy burza, nic człowieka nie zatrzyma. Swój człowiek pozwala się łatwiej wpasowywać w obce środowiska, niekoniecznie naturalne. Bogaty w doświadczenie zaś przydaje się znów związany z kartami, pozwala troszkę tam nimi pozmieniać, że ma się lepsze karty na ręce, żeby później rzucać i mieć większe bonusy. I ostatnie to jest y, szczęście początkującego, który daje ci bonus do umiejętności, których nie masz rozwiniętych, a raczej może dawać bonus. Tak czy owak, całkiem fajne. Zaś słabość, chłe, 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 chłe. Ludzi łatwiej przekonać do niektórych, do czynności, do wzięcia udziału w pewnych przedsięwzięciach, nawet skrajnie szalonych, zachęcamy ich do czegoś ciekawego, do czegoś, czego wcześniej nie próbowali, do czegoś nowego.
I to sprawia, że ludzie bardzo często wpadają w tarapaty. No, sami sobie wyobraźcie. Hej stary, co powiesz na wycieczkę na północ Hrimthorst? Tam jest masa ruin do zwiedzania. Wsiadaj, płyniemy. Zaraz, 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 zaraz. Hrimthorst. Mamy środek zimy. Tam jest cholernie niebezpiecznie. Mój brat tam zginął. Nigdy nie byłem na Hrimthorst. W dodatku twój statek nie ma połowy masztu. Już jadę. I następne rasy będą w następnym odcinku. Pozostałe jeszcze cztery. Postanowiłem to podzielić na pół, żeby nie robić wielkiego molocha, którego znowu nikomu nie będzie się chciało obejrzeć do końca. Wiadomo, Jarasza trzeba dawkować, dawkować, żeby się nie przejadł. Dlatego z tego miejsca zapraszam do następnego odcinka, w którym powiem o kolejnych czterech rasach, czyli niziołki, orki, ogrowie, trole, orki, ogrowie, ogry, orkowie. Następne cztery rasy w następnym odcinku. Na razie, cześć!